Ze studia Voice House na Sri Lance, PopCulture in Brief, Jarosław Kuźniar. Legenda Hollywood odchodzi. Nie żyje Robert Redford, złotowłosy chłopiec Hollywood, który stał się oscarowym reżyserem i ojcem chrzestnym kina niezależnego. Miał 89 lat. Odszedł w swoim domu w Sundance w górach Utah, miejscu, które kochał, otoczony przez tych, których kochał. Tak napisała rodzina. Po zdobyciu sławy w latach 60. Redford był jedną z największych gwiazd lat 70. z takimi filmami jak Kandydat, Wszyscy ludzie prezydenta czy Tacy byliśmy. Dekadę zwieńczył Oscarem za najlepszą reżyserię za Zwyczajnych ludzi w 1980 roku. Partnerował Jane Fondzie, Meryl Streep i Tomowi Cruise'owi, ale jego najsłynniejszym ekranowym partnerem był Paul Newman. Ich filmy były odbiciem ciepłej, żartobliwej relacji przed ekranem. Po latach 70. role filmowe stały się bardziej sporadyczne. Redford skupił się na reżyserii i produkcji oraz swojej nowej roli w Sundance Institute. Festiwal stał się miejscem odkryć dla wcześniej nieznanych twórców jak Quentin Tarantino, Steven Soderbergh czy Paul Thomas Anderson. Niezależność. Zawsze wierzyłem w to słowo, mówił Redford. Najmłodszy zwycięzca w historii Emmy. 15-letni Owen Cooper został najmłodszym mężczyzną w historii, który wygrał nagrodę Emmy. To wyróżnienie za jego rolę w miniserialu Netflix Adolescence. 3 lata temu byłem nikim, teraz jestem tutaj, to jego słowa. Dramat Dojrzewanie zdominował ceremonię w Los Angeles. Zgarnął w sumie 6 nagród. Innymi zwycięzcami były dramat medyczny HBO The Pitt oraz hollywoodzka satyra Apple TV+ The Studio. Tramell Tillman wszedł do historii jako pierwszy czarnoskóry mężczyzna, który wygrał Emmy za drugoplanową rolę w serialu dramatycznym. Oglądalność niedzielnej ceremonii Emmy wzrosła o prawie 8% do 7,5 miliona widzów. Wprowadzono zasadę, że za każde przemówienie dłuższe niż 45 sekund zmniejszała się darowizna na cele charytatywne. To pomogło, było sprawnie. Polska powalczy o Oscara. Film Agnieszki Holland Franz Kafka został naszym kandydatem do Nagrody Akademii. Franz Kafka Holland to nie klasyczna biografia. Reżyserka nie przeprowadza śledztwa, które miałoby wyjaśnić, kim tak naprawdę był autor procesu, bo zdaje sobie sprawę, że to zadanie niemożliwe do wykonania. Zamiast tego tworzy coś na kształt mapy myśli, ciągu luźnych wątków, anegdot, skojarzeń, w którym mieszają się różne porządki. W filmie jest scena w Muzeum Kafki w Pradze, gdzie turyści patrzą na wielką ścianę obłożoną książkami, same biografie i analizy twórczości. Pisali o nim Camus, Foucault, Arendt, Kundera czy Eco. To najbardziej eksperymentalny, niejednoznaczny formalnie film w karierze Holland, piszą dziennikarze Onetu. Perspektywa zmienia się co parę minut. Raz patrzymy oczami Kafki, chwilę później inne postaci bezceremonialnie patrzą w stronę kamery, jakby udzielały nam wywiadu.
Andrzej Sapkowski dostał najwyższe odznaczenie. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych polskich autorów literatury fantastycznej i twórca kultowej postaci Wiedźmina został uhonorowany złotym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Kariera Sapkowskiego rozpoczęła się od tłumaczeń. Prawdziwą popularność przyniósł mu cykl o Wiedźminie Geralcie, którego początki sięgają grudnia 1986 roku, kiedy opowiadanie Wiedźmin zdobyło trzecie miejsce w konkursie magazynu Fantastyka. Twórczość Sapkowskiego szybko zyskała uznanie na całym świecie. Jego książki zostały przetłumaczone na wiele języków, a saga stała się inspiracją dla adaptacji. Jedną z nich jest serial Netflixa. W 2017 roku ogłoszono ekranizację. Premiera pierwszego sezonu w 2019. Kolejne sezony przyciągały miliony widzów na całym świecie. Zdjęcia do czwartego sezonu zakończono w październiku 2024 roku. Choć Wiedźmin pozostaje najbardziej rozpoznawalnym dziełem, Sapkowski ma na koncie także trylogię husycką, esej Świat Króla Artura czy leksykony fantasy Rękopis znaleziony w Smoczej Jaskini. Koniec epoki w modzie. Giorgio Armani nie żyje. Założyciel i dyrektor kreatywny jednego z najważniejszych domów mody na świecie miał 91 lat. Pokazy mody Emporio Armani i Giorgio Armani odbędą się w tym miesiącu zgodnie z planem. Włosi potwierdzają także otwarcie wystawy retrospektywnej z okazji 50. rocznicy firmy w czasie Tygodnia Mody w Mediolanie. Regularne organizowanie pokazów mody i inauguracja wystawy, nad którymi Armani pracował do samego końca, mają pokazać naszą determinację do kontynuowania jego dziedzictwa, tak mówi firma. Armani przez dziesięciolecia ubierał największe gwiazdy Hollywood i światowych liderów, tworząc ponadczasowe kreacje, które stały się synonimem włoskiej elegancji. Jego minimalistyczny styl i perfekcyjne wykończenie dosłownie zrobiły rewolucję w świecie mody męskiej i damskiej. To było PopCulture in Brief od Voice House. Słuchaj zawsze rano, wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.